Cześć! <laughs> Cześć kochani, jestem już dla niektórych z powrotem, um, a jesteśmy na medytacji właśnie koherencji serca, więc witaj serdecznie. Lubię, akceptuję, kocham. Taki będzie tytuł przewodni całej medytacji. Dzień dobry, witam pierwsze z osoby. Mamy takie pięć minut na to, żeby tutaj się poprzywitywać, więc jeżeli jesteście, to a, oczywiście piszcie, że jesteście, witajcie się. Więc pierwsze, więc cała medytacja jest pod hasłem lubię, akceptuję i kocham i będziemy przechodzić przez te elementy, tak żeby właśnie dotrzeć do jak największego synchronizowania a, naszego serca z całą naszą istotą i z całą, całym wszechświatem i przestrzenią. Taka mała ciekawostka a propos serca, że naukowcy zrobili badania pola, tak, każdego z organów w naszym ciele i naszego ciała i wyodrębniono tak pole, które emituje każda z tych części i się okazało, że tak jak każdy organ, tak, ma to swoje pole i ono tak wiadomo, no, z przestrzenią im dalej od ciała, tym to pole jest, się zmniejsza, aż w pewnym momencie, znaczy jego intensywność i moc się zmniejsza, aż w pewnym momencie ono znika. Natomiast pole serca, stwierdzili naukowcy, że ono nie zanika, ono się dzieli na mniejsze i mniejsze i mniejsze części, ale ostatecznie nie znika, aż gdzieś tam w przestrzeni, w kosmos. No i to jest jeden z takich dowodów naukowych, że serce ma ogromne <laughs> znaczenie. Nawet mózg nie ma czegoś takiego jak właśnie nasze serce. Więc tym bardziej warto um, starać się dotykać tej przestrzeni i wchodzić w tą przestrzeń a, naszego serca i podążać, ale inaczej mówiąc słuchać i starać się zrozumieć, jak ono działa i funkcjonuje i jakie to połączenie nasze jest. Każdy ma inne. Jednych, jednych tak, to serce tak, reaguje trzepotem, u innych spokojem, u innych tak dosłownie czujesz, jakbyś słyszał myśli w głowie, albo coś słyszał, albo coś widział. A niektórzy mają tak, że to po prostu nagle wiedzą. I teraz nie umiem rozróżnić tego, że wiedzą to z serca, czy wiedzą to z umysłu. Więc mam bardzo różne dotarcie do, do tego naszego elementu intuicji, tego, co jest tą prawdziwą intuicją.
I do tego też służy mnóstwo różnych rodzajów medytacji, tak jak tu masz opisane. Ja przeszedłem bardzo dużo różnych technik i poznałem bardzo dużo różnych um, rzeczy w ciągu piętnastu lat medytowania. Myślę, że nie ma takiej medytacji, czy też formy medytacji, czy też techniki, która wykorzystuje, wykorzystuje medytację na, na, nie wiem, czy na świecie nawet, której bym nie doświadczył, a, a po części dużej też nie szkolił się z niej i nie używał tego zawodowo. Więc to też tak może widać tą poczucie, większe poczucie zaufania do tego, co będziemy tutaj przechodzić i do prowadzenia, które się będzie wydarzać. Bo to będzie prowadzona medytacja. Też zostawię tam w pewnym momencie większą chwilę i przestrzeń na to, żebyś mógł poczuć, mogła poczuć tylko to, co ty jesteś, czym jesteś. Cześć Ewa, witaj serdecznie. No, natomiast um, natomiast będzie to w większości prowadzona medytacja. Bo tak naprawdę medytacja się dzieli na, można powiedzieć, na dwa rodzaje. <laughs> Tak, najpierw na dwa rodzaje, czyli na te prowadzone i na te tak zwane medytacje w ciszy. Muzyka. Dlaczego nie będzie muzyki? Bo niektórzy mogą się zastanawiać, czy nie będzie muzyki. Muzyka z jednej strony ma bardzo dużo korzystny wpływ, no wiemy, jak ogromny ma piękny, korzystny wpływ na nas, zwłaszcza ta taka harmonijna. Um, natomiast no, jedna rzecz jest taka, że Facebook sobie wymyśla, że obcina <laughs> różne tam jakieś rzeczy, jak się ją puszcza. No oczywiście można ją przyznać taką, której nie będzie obcinał. Natomiast z drugiej strony od samego początku trenowałem medytację bez muzyki i bardzo lubię medytację z muzyką oczywiście, że tak, znaczy może nie oczywiście, też lubię. Natomiast tą prawdziwa medytacja jest właśnie, kiedy jej nie ma. Na przykład kiedy można praktykować ją wszędzie, bo medytować możesz w autobusie, w samolocie, na spacerze nawet, podczas biegania, w każdym miejscu. Oczywiście to wymaga też trochę innych, innej formy medytowania, ale można robić ją wszędzie. Więc natomiast tam będzie prowadzona. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. A, no i zaczynamy powoli. No dobrze, więc um, możesz ją zrobić na siedząco, na leżąco, na stojąco. A, cześć Tulej, witaj serdecznie. Mm, ja będę ją robił na siedząco, jak widać. <laughs> Natomiast najważniejsze to, że jeżeli ci się zdarza zasypiać, to podczas takiej medytacji prowadzonych, no to wybierz pozycję taką, która ci najbardziej będzie służyć, żebyś nie zasnąć. Czyli jeżeli podczas zasypiasz podczas, podczas leżenia, to, to usiądź. Jeżeli zasypiasz podczas, podczas, podczas siedzenia, to, to wstań. A jeżeli zasypiasz podczas stania, to wznieś się w powietrze. <laughs> To, No właśnie. No, nie no, to ten ostatni to żart. Mm. Ale tak, jeżeli tak, to już podczas, jeżeli podczas stania zasypiasz, a, zdarzy, a był taka kiedyś osoba, że nawet zasypiała podczas stojąc, stan, stojącej medytacji, no, no to zostaje ci medytacja z otwartymi, z otwartymi oczami, skupianie się na punkcie i tak takim rozmytym wzrokiem. Więc to jest ten kolejny etap, jeżeli byś chciał, chciała um, nie zasypiać. No dobrze, więc um, przyjmij pozycję taka, jaka ci jest dla ciebie wygodna, czyli połóż, usiądź, wstań, albo tak wykorzystaj tą technikę patrzenia się w punkt. No i zaczynamy medytację koherencji serca. Ja zamknę oczy, Was też zapraszam do tego, żeby je zamknąć, jeżeli nie patrzysz w punkt oczywiście. I powoli zaczynamy. No dobrze. Oddychamy przez nos. Skup się na swoim oddechu. Poczuj, jak powietrze wpływa nosem do płuc, jak opuszcza nosem twoje, twoje płuca. I kolejny wdech. Poczuj, jaki ma temperaturę to powietrze i jaką ma temperaturę, kiedy je wydychasz. I jeszcze jeden wdech. Zobacz, gdzie to mi to powietrze dokąd idzie, gdzie się zatrzymuje w twoim wnętrzu i skąd ono wychodzi, wypływa. Możesz teraz poczuć, jak jesteś w swojej przestrzeni wnętrza. Możesz skupić się właśnie na przestrzeni serca, na splocie słonecznym i poczuć pewną przestrzeń, która tam się znajduje, która jest w tobie, którą jesteś ty. Pozwól sobie na to, aby zobaczyć tą przestrzeń, aby w nią wejść, aby ją poczuć. Piękny kosmos przestrzeni i twoje serce.
Aby zacząć podróż koherencji serca, zaczniemy od słowa lubię. Lubię siebie. Gdy pojawia się to twoje słowo, to słowo w twojej głowie, poczuj, co się dzieje z tobą. Kiedy pojawia się słowo lubię siebie, pozwól sobie odczuć to, co się z tym wiąże. Może pojawia się pełna akceptacja i spokój, a może jakaś dziwna pustka, rozetkanie, a może po prostu szczęście. Może się pojawia jakaś sytuacja, gdzie lubiłaś, lubiłeś siebie, gdzie byłeś przez kogoś lubiany, kogoś lubiana. Jeżeli jest taka sytuacja, to przywołaj ją teraz, jeżeli jeszcze jej nie czujesz, nie widzisz. Jak ciało, jak ty reagujesz, kiedy ktoś cię lubi, kiedy lubisz siebie. Lubienie siebie jest to połączenie z wewnętrznym dzieckiem, małym, małą ty, z tym małym ty. I byłeś, byłaś bardzo malutka, bardzo malutki. A potem dorosłaś, dorosłeś, ale to wewnętrzne dziecko cały czas tam jest. I że teraz możesz, wyciągnij ręce do przodu przed siebie, skrzyżuj je w łokciach i powoli obejmij siebie z uczuciem, z miłością. Przytul się tak, jak przytuliłabyś, przytuliłbyś kogoś, kogo lubisz. Może to kolejne się przypomina jakieś zdarzenie, kiedy ktoś tak cię przytulił i czułaś to, czułeś to pełne poczucie lubienia. Czy to był przyjaciel, przyjaciółka, może ktoś ci bliski. I czułaś, czułeś, że ktoś cię naprawdę lubi. Albo że ty bardzo kogoś lubisz.
Tutaj też mogą się pojawić różne uczucia, emocje. Pozwól sobie na nie. Poczuj swoje serce, które otulasz, przytulasz tą energią, intencją lubienia. Jest takie delikatne, takie lekkie. Pozwól sobie na to. I pozostając w tym przytuleniu, możesz poprawić je, możesz się pogłaskać. A jeżeli czujesz, że bardziej się synchronizujesz i bardziej się ze sobą i wchodzisz głębiej, to nie ruszaj rąk, po prostu pozwól sobie na to przytulenie. Kolejnym krokiem jest akceptacja. Akceptacja siebie. Poczuj, co to słowo, jak to na ciebie wpływa. Akceptowanie siebie. Takim, jakim jesteś, taką jest, jaką jesteś, takim, jakim jesteś. W całej okazałości swojego istnienia. Od fizycznego po mentalne, na końcu na duchowym. Jeśli możesz, powiedz w swojej głowie, pomyśl w swojej głowie. Akceptuję siebie. Akceptuję siebie takiego, jakim jestem, taką, jaką jestem. W całej okazałości swojego istnienia. Wszystko, co jest we mnie piękne i brzydkie, i szare. Akceptowanie siebie to akceptowanie całości, którą ta całość tworzy wyjątkowość. To jest kolejny poziom koherencji serca. Akceptacja siebie w pełni. W tych trudnych momentach, w tych ciężkich momentach, w tych złych momentach też. I z tego siebie, tej siebie z dzisiaj, z wczoraj i z jutro. Akceptacja swojej przeszłości, akceptacja tego, co jest teraz, tego, co będzie.
Jeżeli możesz, pozwól sobie to zaakceptować. Pozwól, żeby to ciało to przyjęło. Twoje serce, żeby to przyjęło. Twój umysł, aby to przyjął. Jesteś najpiękniejszą, najcudowniejszą istotą, taka jaka jest teraz. Jesteś idealna, idealny, taki jaki jesteś, taka jaka jesteś. Nic nie wymaga zmiany, nic nie potrzebuje być zmienione. Tu i teraz jesteś najpiękniejszym, najcudowniejszym, najwspanialszą, najcudowniejszą wersją siebie, jaka może być. Przypomnij sobie, poczuj to, gdy ktoś tak cię przytulał z akceptacją. A jeżeli to jest twój pierwszy raz, bardzo się cieszę i pozwól sobie poczuć to, kiedy ktoś cię przytula z pełną akceptacją, taką jaką jesteś, takim jakim jesteś. Czy tobie się zdarzyło już tak kiedyś kogoś przytulać? Poczuj to, jak to jest, kiedy przytulasz kogoś, kogo akceptujesz w stu procentach. Wszystkie jego ciemne, szare i świetlistą, świetliste stroną, świetlistą stronę. Każdą część i wszystkie raz i całość, jaką jest ta istota. I kiedy lubisz siebie, akceptujesz siebie, wtedy jest możliwość i przestrzeń, aby twoje serce, aby ty cała, ty cały mógł się pokochać. Miłość to piękna i cudowna przestrzeń, rzecz, istota, uczucie. To jedność, to komunia, to wszystko. Aby czuć tą miłość pełną we wszystkim, ze wszystkim, we wszystkim. Potrzebujemy tych wcześniejszych. Kiedy lubimy się w pełni, gdy akceptujemy się w pełni, wtedy może przyjść kochanie się w pełni. Wtedy koherencja serca jest absolutna. I teraz, jeżeli możesz, powiedz do siebie, poczuj, pomyśl w głowie, kocham Ciebie.
Kocham Ciebie takim, jakim jesteś, taką, jaką jesteś w całej okazałości swego istnienia. Kocham Ciebie całą, całego, w wszystkich wymiarach, przestrzeniach, w połączeniu ze wszystkimi, wszystkimi, wszędzie. Pozwól sobie na to. Puść miłość do swojego serca. Otwórz bramę na oścież. Pozwól sobie poczuć, czym to jest, jakie to jest. Może właśnie pierwszy raz w życiu na ciebie to spływa, a może właśnie po raz kolejny dotykasz tej wspaniałej przestrzeni wdzięczności, dobroduszności, lekkości, spokoju, połączenia, świadomości, może wyjścia z ciała, spotkania z tymi, którymi najbardziej kochasz na przestrzeni duchowej, albo po prostu przeżywasz najbardziej przyjemny i wspaniały błogostan, jaki tylko może być. Jest pełna lubienie, akceptacja i miłość do wszystkiego i wszystkich, które istot, które są w Twoim życiu, w Twojej przestrzeni, wszędzie, gdzie jesteś. Możesz sobie przypomnieć, jak to jest, kiedy ktoś Cię przytula z miłością, taką miłością. Może poczujesz i czujesz, jak przypominasz sobie, jak to Ty kiedyś obejmowałaś, obejmowałeś kogoś z absolutnym poczuciem jedności, miłości. Może to być dziecko, partner, rodzic, przyjaciel, przyjaciółka. Miłość nie zna granic ani przestrzeni. Albo czułeś to, czułaś ten zachwyt pełnego połączenia miłości przy wschodzie, zachodzie słońca lub jakiejkolwiek innej majestatycznej chwili, poczucie połączenia pełnego. To wtedy twoje serce jest w pełnej harmonii i jest w tym połączeniu. Oby jak najdłużej, jak najczęściej, każdego dnia, z każdym, wszędzie, zawsze.
Kocham siebie, takiego jakim jestem, takim jakim jestem, w całej okazałości swego istnienia. A dzięki temu kocham wszystko i wszystkich z taką samą lekkością, wdzięcznością, dobrodusznością, miłosierdziem, akceptacją, zrozumieniem, lekkością, dobrocią, asertywnością, mądrością, świadomością. Bo koherencja i miłość to nie tylko piękne przestrzenie, to też troska o siebie, stawianie mądrych, dobrych, empatycznych granic, bezpieczeństwo i spokój, aby twe serce mogło bić spokojnie. Potrzebujesz całej miłości wszechświata, siebie i wszystkiego, co jest wokół ciebie. I ona jest. Teraz przez tę chwilę może właśnie czujesz to wszelakie połączenie, sens wszystkiego. Chociaż może tego jeszcze nie rozumiesz, a możesz poczuć przez tą chwilę teraz, że to wszystko absolutnie w stu procentach w pełni. Całe twoje istnienie ma sens. Jest absolutnie potrzebne, wyjątkowe. I ty jesteś absolutnie potrzebna, wyjątkowa, wyjątkowy. Teraz powoli będziemy wracać, ale zanim wrócimy, dam ci chwilę, abyś pobyła, pobył sam ze sobą w tej przestrzeni. I w pewnym momencie zacznę liczyć od jednego do pięciu, jak liczę do pięciu, otworzysz oczy, zrelaksowany, zrelaksowany, pełen energii, jak po odpowiedniej ilości przespanego snu, a teraz chwila dla ciebie.
Bardzo dobrze. I powoli będziemy wracać. I teraz policzę od jednego do pięciu. Jak policzę do pięciu, otworzysz oczy. Zrelaksowany, zrelaksowany, pełen energii, pełna energii. Jak po odpowiedniej ilości przespanego snu. Jeden. Wracamy do tu i teraz. Wracasz do tu i teraz. Dwa. Czujesz przestrzeń wokół siebie. Trzy. Czujesz to, na czym siedzisz, leżysz. Czujesz grunt pod sobą. Cztery. Słyszysz wszystkie dźwięki, wszystko, co cię otacza. I pięć. Otwórz oczy, zrelaksowany, zrelaksowany, pełen energii, jak po odpowiedniej ilości wyspanego snu. Więc witaj serdecznie z powrotem. Mam nadzieję, że ta podróż była piękna. Dla mnie była piękna. Bo podróżuję zawsze z wami. Gdzie tutaj Tomasz się pojawił. Ciekawe. O, Tomasz, pomożesz mi? Mam straszne rozwolnienie i wzdęcia. No, kochany, po live'ie możemy się dzwonić i um, porozmawiać chwilę, bo ten live kończymy i za osiem minut zaczynamy kolejny. <laughs> Więc zapraszamy serdecznie na kolejny live. Już trzeci dzisiaj z rzędu, można powiedzieć. Um, dziękuję. Bardzo proszę, Ewa, na zdrowie. Kochani, to taka pierwsza medytacja koherencji serca. Um, ja często ją powtarzałem przez bardzo długi czas, właśnie przy, przy po jodze ją jeszcze sobie robiłem. Natomiast dzisiaj dla tych, którzy chcieliby właśnie samej tej medytacji doświadczyć, a nie też całej jogi, to też dla Was specjalnie. Więc polecam powtarzać sobie to a, i wchodzić to raz za razem i ugruntowywać. Um, no to na tym polega. Jednorazowa taka praca może niewiele wnieść do swojego życia, bo bardzo mamy często e, tendencję do przeceniania tego, co e, możemy zrobić w ciągu jednego dnia, a, a bardzo rzadko doceniamy to, co możemy otrzymać i doświadczyć na przestrzeni roku. I teraz wyobraź sobie i pomyśl, jeżeli możesz i chciałbyś, co by było, gdybyś rok, dzień w dzień taką medytację dziesięć minut, piętnaście minut a, doświadczał. Co by było po roku? Bo po jednym razie może to było miłe, przyjemne, ale co byłoby po roku? No ja w swoim doświadczeniu wiem, co może być po stu pięćdziesięciu dniach takiego prowadzenia, czyli po pół roku codziennie, no i po piętnastu latach medytowania. No, natomiast pamiętaj, że nie musi to trwać aż tyle. Może to trwać szybciej. Ja nie byłem aż tak konsekwentny, ale przez pierwsze, przez pierwsze lata prawie codziennie medytowałem, niekoniecznie może koherencję serca, ale medytowałem. Potem dopiero przyszły te kolejne techniki. I zapraszam na kolejne live'y i też na live ósma osiem. Kochani, to idealny moment, żeby zakończyć i widzimy się za chwilę na live'ie a, o, jeżeli dobrze pamiętam, numerologii, bo zrobiłem tych live'ów tyle, że, ale o numerologii w związkach, więc zapraszam Was serdecznie na kolejną część o czymś ważnym, ciekawym. A, a tymczasem cudownego dnia, jeżeli będę, nie będę się z Wami widział, i do zobaczenia. Dziękuję ślicznie za wspólny czas i do zobaczenia. Cześć, pa!